Spot i premium. Te dwa pojęcia warto znać, kupując złoto. Określają realny koszt oraz wartość inwestycji, a ich zrozumienie umożliwia świadome poruszanie się po rynku złota. Cena spot to bieżąca, globalna, giełdowa cena uncji czystego złota. Wyrażana jest w dolarach, a następnie przeliczana na waluty krajowe. Dzięki temu wiemy, ile jest warte same złoto zawarte w danym produkcie. Premium to wyrażona w procentach różnica między ceną spot a ceną, którą faktycznie płacimy za daną monetę lub sztabkę. Zawiera koszty produkcji, dystrybucji oraz marży sprzedawcy. To m.in. dlatego monety o tej samej zawartości złota mogą mieć różne ceny, a popularne monety historyczne bywają tańsze od współczesnych, ponieważ w ich przypadku cena wybicia nie gra już żadnej roli. Podsumowując, spot to giełdowa cena złota w czystej postaci, a premium to różnica między tą ceną a ceną gotowego produktu.